I cześć, witam was wszystkich z tej strony PolskiHarley i gramy dalej z MatisPlayerem w, w Skilla.
Siemanko.
I jak zawsze jesteśmy... A nie, nie jesteśmy. Teraz pierwszy raz nie jesteśmy przeciwko sobie.
Dokładnie.
Tak! Musiałem zginąć. O Boże.
Zabiłem kolesia. Je, musiałem zabić kogoś. Zabi- mam twojego Famasa.
Nie, dlaczego no? Dobra, jesteś ze mną w drużynie, to możesz mieć.
I tak bym go zabrał. Oho.
No właśnie, wiem. Ej, ale wiesz co ci powiem szczerze?
A, nie! Ej, no o.
Czuję się doceniony. Nie tylko ja mam zeza. Znaczy, czuję się... Nie, nie czuję się źle, o tak. Oho.
Ops.
Kobayashi. Jaki nick. Naprawdę.
No. Chcesz, to mogę ci puścić.
Nie, nie musisz.
<laughs> Co?
Zna, znam to dobrze, nie musisz puszczać.
Okej.
Stary jak świat. Dobra, czekaj, gdzie jesteś? Widzę cię. Rusz się, bo jesteś A F K.
Czekaj. Wiesz, co ci powiem? Chyba telefon mi dzwoni. Słyszysz?
O Boże, rusz się! Weź to <laughs> wyłącz! Wyłącz to!
Cycki.
Wyłącz to! Wyłącz to!
Ops, cycki, cycki.
<laughs> No, no, no nie! <laughs> No wiedziałem, że zginę.
O! A tak na pałę wyskoczyłem, nie spojrzałem na balkon. To jest twój dzwonek, tak? Fajnie. Fajnie.
Nie.
Je- jedziesz sobie autobusem i nagle tak na cały autobus, tak?
No.
Okej. Weź to wyłącz! Nie włączaj tego! Nas oglądają dzieci!
To nic.
Lol. Dobra, idziemy na dama.
Są dorosłe.
<laughs> Dorosłe dzieci, no to jest dobre.
<laughs> Czekaj, na maksa puszczę.
Nie!
A to już jest na maksa.
No weź, bo będzie gówno słychać potem. Wyłącz to.
Będą cycki, będzie pompa.
Mają dzieci będzie dzwonić.
Weź to wyłącz.
No, dziękuję.
Będą cycki, będzie pompa.
Dobra, już się zamknij.
Ups. Spadła mi butelka.
O, dawaj, wbijaj do mnie.
Okej, idę już, idę, idę, idę. To nie jest dam.
Będzie... No, ale fajna mapa.
Wiem, znam ją.
Będziemy pewnie przeciwko sobie.
Zgaduję, że tak.
Ja nie zgaduję, ja to wiem.
A ja zgaduję. Albo? Precyzja zwiększa się przez dokładnie celowanie.
Wskazówka, współrzędne celu są obliczane.
Ja mam wskazówkę i precyzja zwiększa się przez dokładnie celowanie.
A dokładnie współrzędne celu są obliczane.
Teraz? Teraz my jesteśmy. O!
Razem?
No.
Niemożliwe.
No zobacz.
O kurde, rzeczywiście. A to myślałem, że pomyliłem cię na... A, no dobra, pomyliłem się, że myślałem, że jesteś na dole. A rzeczywiście jesteśmy na górze.
Zmiłowanie.
No way, shit. A już miałem ochotę ci strzelić w łeb, no ale dobra. Jak nie można, to nie można. Bywa. <laughs>
Jak i tak byś to trafił.
No jasne. Trafiłbym, ale pewnie zabilibyśmy się nawzajem w jednoczesnym, w tym samym czasie.
Już kilka razy tak miałem. <gasps> Wygramy. Jo, jo, jo.
Ja jak grałem z koleżanką, to tak miałem non-stop, no ale dobra. Znaczy, nie, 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 z...
Okej.
nie pamiętam, ale z kimś grałem, gdzie zabijaliśmy się cały czas na, nawzajem, nie? I non-stop było męczennik.
Okay. Męczennik.
Męczennik.
No mówię. Ej, ka...
O, wiem, na jakiej mapie bym sobie zagrał.
No jakiej?
Po tym lecimy na hospital.
O, ona jest fajna. O, nie!
Ha, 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 zginąłem.
Ej, no lol.
Gdzie ty jesteś? A, ty też zginąłeś.
<laughs> Od tego samego.
Ty jakiś cheater, na pewno. Już, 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 czekaj, ja, ja mu to piszę.
mister Cheater.
<laughs> O Jezu.
<laughs>
mister Hacker is mister Hacker. Jaka szczerość.
Pan haker jest panem hakerem.
Mm. A dokładnie pan haker to pan haker. Na takiej zasadzie.
mister Space Cake.
Zalogował się członek klanu, Ziom Pro. Ale pro.
Aha.
Mm. I miód malina. Jo.
U, u mnie się nie wyświetliło, że się, że się zalogował. <gasps> Zabiłem kogoś. O! Teraz do mnie pisze komunikator. Ziom Pro zalogował się.
Ej, on mnie bokiem strzelił.
Ej, on ma naprawdę haki, no człowieku.
Ej, on mnie bokiem strzelił, widziałeś?
Mhm. Dobra, nie mam czasu teraz pisać.
Chuje, chuje, dzień dobry. Dobry.
Dzień dobry, ty! Nie znasz się.
I umrzesz.
Siedy, źle rzuciłem.
<laughs> Nie ma go, dawaj, dawaj, dawaj.
No kurczę.
Oślepiono mnie, umrę, umrę.
No co za...
Ej, co za...
Ja tu poluję na tego made... ma... Pana hakera, a wyskoczył mi ten, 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 ten...
Igoras.
Ten, ten patafian.
Igoras.
Jaki Goras patafian, a nie Igoras?
Co ty zrobiłeś?
Bo mogę.
Umrzesz, patrz teraz.
Si moje granaty! Ej no. No naprawdę! Prosto w paszczę. Dlaczego ja muszę być taki słaby, no?
Takie życie.
Nie, takie umiejętności.
Jest! Miau, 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 miau. Czekaj, jeszcze raz puszczę.
Masz ten telefon i się nim wypchaj.
<laughs>
Tak, ty!
Ja?
Nie, nie, ty!
To kto?
O Jezu.
<laughs> Lol.
Ej, my jesteśmy zabierającymi?
No.
Okej. <laughs> Okay. Dobrze wiedzieć. <laughs>
Zabiłem go! To ty bierz to. Nie będę cię osłaniał.
A gdzie to jest? Dobra, widzę.
O, od tyłu, od tyłu! I, uważaj.
Zdą- zdążę dobiec.
Kamp. Nie zdążysz.
Zdążę.
Zakład?
Patrz, patrz.
Dobra, zdążysz, zdążysz.
Ten skill, człowieku, pa, jeszcze go wyeliminuję. A nie, tu, tu, tu już nie można, jak się dobiegnie.
A, słuchawka mi wpadła.
To jest skill, człowieku. <laughs> Lecisz na pałę, żeby tylko punkt uratować.
Ja jestem skiller, nie ty.
Tam. Hm. Dlaczego hamuje słowo Polak?
Nie wiem.
Ej, a, ej, on na hita zdjął! Ale żal. Ale haker. A, K. Aha.
Tak, no napisz to dla nas na prywatnym czacie, na pewno. Na pewno ktoś to przeczyta.
No, ale przeczytałeś to, nie?
O Jezu, ale chodzi mi o przeciwników.
Przecież wiem. Dawaj, zginiesz.
Bach, mam amfetaminę. Gin, szmaciarzu, no, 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 no ale dlaczego, no?
<laughs> Mamy takie same staty prawie.
Mm-mm.
Jak nie, jak tak? I zginę, i zginę, i zginę, i zginę.
No ja mam...
No i wiedziałem, że zginę, ale, w nim, ale pod nim granat wybuchnął, no jak to możliwe?
Ale z ciebie optymista.
I umarłem. <gasps> Zabiłeś go!
Nareszcie najwyższa pora.
I umarłeś.
Gin, Mendo. Tak! Dziękuję! Ej, jest jeszcze jeden? Fucking shit.
Dawaj go. <laughs> Wiedziałem, że to zrobię.
Dlaczego? A było tak pięknie.
I umarł. I on umarł, widzisz?
Ahaś?
<laughs> Lol.
A było, a było tak pięknie. O Jezu.
Biegnę z tobą, panie królu Julianie.
Kurde, weź się nie ruszaj. <laughs>
Ej. Okej.
A to ci zada obrażenia, wiesz o tym.
No wiem, zadało mi.
Okej. No na kitu ten granat rzucasz!
<laughs> Jestem mądry.
O, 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 uważaj.
Ej, ej, lol!
Mm. Siedzą tam w środku.
<laughs> Ja już umarłem. Haker. I ten Igor to jest haker. Ej, ej, on mi same headshoty wali, no. Co to jest?
Dobra, zabiję go już. Myślałem, że tak zlamię to i nie, nie zabiję go. O, uważaj tam, ściana.
Zabiję się.
A, gad, czekaj, gdzie on jest? No, jakim cudem?
Hakerzy, jak nic.
<laughs> Sami zostaliśmy.
Shit, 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 shit.
Sam zostałem.
Uważaj. Uważaj, siedzi w korytarzu. Za szybka reakcja, zamiast rzucać ten granat, mogą karabin szybko wyciągnąć. Dawaj, idź tam przez korytarz.
Po co?
Bo jak ci to podrąbią, to nawet nie zdążysz ich dogonić.
Aha, ej, to my już to robimy? Nie widziałem nawet. O! A, mm, mm. No, od tyłu jeszcze mnie.
Dobił cię, dobra, to się nie liczyło. To nie było fair.
Znowu mi słuchawka wypadła.
Wow! Ale mam super szybki zapłon, po prostu tak się ogarnąłem, o co chodzi, że... O.
Headshota dostał. I, i umrę, umrę, umrę. No i wiedziałem, że umrę. Ściela na boki i nagle we mnie strzela jeden strzał. Teraz idziemy na mnie.
Nie z ciebie, ty inteligencie. Tak, chodźmy na dom.
No to idź.
No, ty nie idziesz?
No idę. Tylko muszę to zrobić, czekaj.
Weź to już wyłącz.
<laughs> Chcę wkurzyć, ale dobra. Nie wychodzi mi to. Znaczy wychodzi, ale... Dobra. Jak znajdziesz, to mów.
Hmm, albo nawet nie szukam.
Aha, no to szukaj.
Czekaj, zaraz znajdę. E, jak to było? E,
Masz, chcesz stworzyć kanał.
o, znalazłem! Super.
Stworzyłeś, stworzyłeś.
Nie, znalazłem.
No, stworzyłeś.
Znalazłem, mówię ci.
Wiem, grałem, to stworzyłeś.
Nie! Zna- znalazłem i mi oddał hosta, naprawdę ci mówię.
Tak. No dobra, wierzę ci. Ej, to, to czekaj, to oddaj mi hosta.
Nie?
No oddaj na chwilę mi hosta.
Nie?
Oddam ci potem.
Nie?
No oddaj!
Nie? Nie? <laughs> A jakiś typ dołączył?
Co oddasz? <laughs> Na chwilę, no, na, na chwilkę tylko.
No powiedz, co chcesz zmienić.
No chcę to zmienić. Oddaj hosta, oddaj hosta, oddaj, oddaj hosta. Daj na poziom trudności łatwy.
Po co?
Bo nie wyrobimy.
No dobra.
Poza tym są fajne, fajne, fajne bronie.
Gdzie są fajne bronie?
No właśnie takie H K, FAMAS są.
Na lekkim?
No.
A, że boty mam fajne bronie.
No.
Okej.
Że takie podstawowe, takie fajne.
A, bo dobra, nie, na początek famas.
Ja biorę S G i pięć pięć.
Potem wezmę mućkę. O właśnie, albo snajpę. Nie, dobra, famas.
O, snajper. Ej, snajper weź. Oni nie mają snajpery.
Skąd wiesz?
No bo wiem, gram już na botach.
Ale nie chodzi mi o boty. Nie, boty czasami mają snajpę.
Ale na łatwym nie mają.
Aha, to chyba, że... Ale łatwy jest dla debili. No, no...
Dla nas.
Normalny jest trudniej, normalny jest ciekawszy.
No ale byś nie wygrał. Bo to już ciebie rozwalili.
A co? Naprawdę? A nie, dobra, myślałem, że jego granat mnie wyeliminował. Dobra, dajcie mi snajpę. Tylko że tam nie ma się za bardzo gdzie rozłożyć z tą tą...
I umrę, umrę, bo ładuję.
Z parówką.
I wiedziałem, że umrę, bo ładowałem.
Słyszysz? Tam się nie ma za bardzo gdzie rozłożyć z parówką.
I to umrze, ja się... Ja będę snajperą.
Fuck, granat.
Ej, P S G naprawdę. A innej nie masz?
Nie.
Lol.
Mówiłem ci. Mam tą najsłabszą.
Aha, no. Ej, no. Od boku mnie wziął.
Złej baletnicy przeszkadza i grąbek u spódnicy, więc...
Otrzymał Famas Aurora.
Gra się nią nawet dobrze, ci powiem szczerze. Wow! Shit, shit, shit. Czemu ja go nie mogę tak trafić? A, bo dobra, jest ten murek.
Mam Famasa.
Ej, gdzie on był? Ej, ja chcę zobaczyć, skąd on mnie zabił. Halo, ej, filmik. A nie, bo to jest te Team Deathmatch, to nie zobaczę. Ale lol, zabił mnie znikąd.
Ej, ale mam lagi.
Niczym Power Rangers. Masz lagi, bo ja nagrywam. <laughs> Hehe, to by było dobre.
Też tak myślę.
A zabiłem tego typa.
Ej, no ale lagi mam, lol.
Fuck, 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 fuck. Reloading. Tam z przodu jesteście wszyscy, czy mam się cofać?
Ja jestem, ja jestem za tobą.
Dawaj do przodu. Wow! A jednak wszyscy byli...
Biorę snajperę twoją.
To kto tam był z przodu, bo nie ogarnąłem w końcu.
Nie wiem, bo ty.
Dobra, jakaś dziwna sytuacja trochę nastąpiła, bo...
Ja biorę twoje, ja biorę twoją snajperę.
Moją?
No.
To gówno?
Sp- pogram sobie.
Tym beznadziejnym czymś? Ej, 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 won mi stąd, to moja pozycja.
O, no nie, no nie!
Aha, z boku nas...
Ja żyję.
<laughs> Z boku nas zdjęli.
No, wychodź coś. Ale ta snajperka fajnie wygląda.
Mm. Tylko że beznadziejnie strzela.
No właśnie. I umrę od własnego granatu.
Shit, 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 shit.
I ale słabo mi idzie teraz.
Wow. Mi też słabo idzie. I to bardzo słabo. Sorbina pot... Sorbinan potasu? Aha. No twórcze. Takiego niku jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc. Ała! Jak ja nie lubię tych głupich flashbangów i w ogóle chyba sam go rzuciłem, no ale dobra.
Okej, mam twoją snajperę i idę grać.
Tu nie masz żadnej z własnej?
Nie mam.
Lol.
Kiedyś miałem, ale ją sprzedałem.
Po co?
Nie wiem.
Dobra, nieważne. Pocą to się nogi nocą. No co za głupia snajperka.
Zabiłem kogoś.
<laughs> Ja jemu odstrzeliłem. Taki biedny koleś.
Ja w niego...
Ała, bok.
O, bot Neoal mówi, skill, skill P L jest dzisiaj w świetnej formie.
Ej, wytyfy? Strzeliłem go i go nawet nie, nie po-, znaczy, strzeliłem w niego, ale nie zadałem mu obrażeń.
Lol.
Takie jolo. Trochę. Nawet nie trochę, nawet bardzo.
Ej, dobrze mi idzie to snajperą.
Wiesz, bo moje, moimi broniami zawsze ludziom dobrze idzie.
No, już, już niego strzeliłem.
Ała, ty, ktoś we mnie pruje. Tam jest, dobra. Uważaj, siedzi po lewej.
Widzę.
Naprawdę, bot jest wyżej ode mnie, no to już zaszło za daleko. Biorę krowę w następnej rundzie i idę ich wszystkich rozpruć. W ogóle czemu ja tym strzelam? Dobra, teraz z krową to ich wszystkich rozpruję. Mam dość.
Ej, no nie, ammo mi się kończy.
Lol, jak, jak to krowa, nawet mu nie, nie, nawet go nie trafiłem. Rozprułem mu całą ścianę dookoła, a go nie nawet nie, nie, raz, nie dr- drasnąłem.
Ej, weź zabierz snajperę.
Po co?
No bo mi się ammo kończy. <laughs>
To masz problem.
A, flash.
Idziemy, idziemy z naszymi botami, ziomami. Szukać.
Mam jeszcze pięć strzałów.
A dobra, zabił mnie e, bot Marcel. Super.
Polak.
<laughs> Jezu, naprawdę. Że sieknął teraz. Zabił mnie bot Marcel. Hmm, Polak. <laughs>
Miałem double killa snajperą. I patrz staty jakie mam. Ja dobrze idzie snajperą. Kupię sobie. Kupię. Nie kupę. O!
Rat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 a. Fuck ja. Tak się gra.
Ej, zrypowałeś. Też kampię. Tylko trochę dalej od ciebie.
Ach.
Ej, koleś ma snajperę.
Ale dobra, przynajmniej wybiłem się nad bota, bo <laughs> wstyd był trochę. Ale patrzcie, pobiłem rekord, zginąłem najwięcej razy z was.
Ej, mam ostatni strzał i go zmarnowałem! Aaaa! Weź snajperę.
Nie.
<laughs> Nie mam ammo. Nie mam żadnej broni.
No to masz problem, ja z krową chodzę.
Ej, nie mam żadnej broni.
To masz problem. Nie masz broni, masz problem. Ogarniasz to, ziom?
Tam jest broń. Idę po nią. Szybko. Nie, granat!
Wow, the fuck, musiałem przeładować i to mnie zgubiło.
Okej, zabierz snajperę. <laughs>
A, szajse.
Ale ten, ta broń długo przeładowuje.
No nie gadaj.
Co ty zrobiłeś? <laughs> Nie trafiłeś. Tak dobrze by ze snajperą grało.
O!
Hm.
Się pospieszyłem. Nie ogarnąłem, że już tam nie ma nikogo z naszych. Jak ja kocham tą baretę. Świetna broń. Pistolet świetny.
I lol. Ja chcę snajperę, bo tak się nie da grać. Weź tam z głupą snajperę, zgiń i weź swoją broń.
Nie?
No please.
A co, krową strzelać nie umiesz?
Nie lubię.
No proszę cię, kto nie umie strzelać krową? Przecież to...
Aż dobra, umiem, no, ale...
To samo pruje przed siebie. No to bierz moją tą.
Nie chcę, ja chcę snajperę.
Chcesz, masz problem.
LOL! Wypadłem poza mapę. Jestem w budynku.
Ta.
Do budynku wpadłem. No tak, wpadłem poza mapę.
Czekaj. Aha. Ten już ma dwadzieścia kili. Weź zwolnij, co? Tak, żebym cię mógł dogonić.
Nie za bardzo.
Jezus. A nie, to nie snajper, to K dwa. Nie, to nie K dwa, to jest coś innego. Nie.
No ho, ho, ho. O, ktoś ma twoją broń.
Którą? Krowę, tak?
Krów.
O, granacik. Dobra, lecimy. Wow!
Ol.
I mózg rozjechany.
Koleś ma haki jak nic.
No wiem, wiem.
Ej, no, ej, ale haki ma koleś.
I mnie to śmierdzi niestety.
Przegramy to.
Ale jesteś optymistą.
Nie, wygramy to.
No to się zastanów w końcu.
<laughs> Albo... A raczej wygramy. O.
No, dlaczego mnie zabił przez ścianę?
Wygraliśmy, wygraliśmy. Ja!
Ten e, X-Hilt ma wallhacka.
Patrz, to będę tańczył. Jo, jo, jo. <laughs> Widzisz?
Ej, a propos to usunę tego... Wygraliśmy?
No.
Ha, like the boss. Czas się skończył i tylko dlatego wygraliśmy, no ale dobra, cicho.
<laughs>
Jeszcze kilka sekundek i stracilibyśmy przewagę. <clears throat>
Ile miałem killi?
Dobra, słuchaj, chyba zakończymy ten odcineczek i ewentualnie zrobimy następny.
<laughs> Tak kilka z rzędu.
Eee, no, kilka z rzędu będzie.
Okej. Okej.
Ale zostało mi pięć minut, a nie zdążymy, nie będę potem stopował podczas gry. Więc oglądajcie, polecajcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć.
Bye bye.